Z okazji nowego roku składam wszystkim YouTubeowiczom życzenia. Dużo śmiechu, radości, dobrych filmów, przyjemności z nagrywania. Dużo gwałcenia chłopców, dzieci, zwierząt, roślin, mebli, krasnali ogrodowych, kamieni. Wrzut zamknij ryja pedale zajebany. Jak już wcześniej wspominałem, dużo śmiechu, filmów, no i oczywiście gwałcenia obrazów, monitorów, drukarek. Wrzut, masz wpierdol. A, a mamusiu, on chce mnie zbić? Wracaj tu skurwielu i tak cię dojebie. Hech, co za zjeby. Teraz moja kolej, drugi odcinek historii Kopacza jest w trakcie produkcji, no to by było na tyle. Trzymcie się.